I tym samym wyczerpaliśmy punkt czwarty dzisiejszego porządku obrad. Przechodzimy do punktu piątego. Omówienie spraw bieżących, dyskusja i wolne wnioski. Czy ktoś z panów, przepraszam, czy ktoś z państwa radnych chciałby zabrać głos w tym punkcie? Nie. Czy państwo będący gośćmi chcecie zabrać głos? Też nie. Zatem, szanowni państwo, kilka informacji z mojej strony. Obecnie sekretarz miasta Krakowa za pośrednictwem Wydziału Spraw Administracyjnych opracowuje analizę możliwości wprowadzenia ograniczeń w zakresie sprzedaży napojów alkoholowych na terenie Krakowa. Wobec powyższego uprzejmie zwraca się z uprzejmą prośbą o przedstawienie przez nas propozycji lub sugestii dotyczących działań mających na celu skuteczne przeciwdziałanie naruszaniu prawa w tym zakresie, szczególnie w przypadku całodobowych sklepów monopolowych. Oczywiście wszelkie propozycje muszą mieścić się w granicach prawa, które są tutaj w tym piśmie wyszczególnione. I gdybyście Państwo byli tym zainteresowani, mieli jakieś propozycje, jakieś uwagi, to ponieważ na nas ciąży obowiązek udzielenia odpowiedzi do 27 stycznia, to ja Państwa proszę o przysyłanie odpowiedzi do 24, no nie, do 26 stycznia, tak abyśmy 27 mogli je spisać i przesłać do urzędu. Jeśli ktoś z Państwa będzie zainteresowany, to kserokopia do pobrania z biura rady dziś po sesji.
Zmiana przyjdzie dobra sprzedaje.
Kolejna informacja z IKIT-u dotyczy finansowania ze środków priorytetowych akcji Wystawka. W roku 2011, na początku naszej kadencji, była prowadzona po raz ostatni akcja Wystawka w krakowskich dzielnicach. W roku 2012 i 2013 już ona prowadzona nie była. W związku z tym ja podjąłem zapytanie, czy możemy takie coś sfinansować z naszych środków. Okazuje się, że nie. Ale też sprawdziłem obecnie istniejące możliwości. Informuję Państwa, że każdy to z Was mógł oczywiście sprawdzić, kto nie sprawdził i nie wie, to niechaj słucha. Chyba że zainteresowany tematem nie jest, ale doradzam. Otóż MPO prowadzi akcję Wystawka i na ich stronie internetowej podane są terminy, w jakich dniach będzie prowadzona wystawka w poszczególnych dzielnicach. U nas będzie prowadzona w czerwcu oraz w październiku. Konkretnie w drugim tygodniu czerwca i w drugim tygodniu października. Jeżeli Państwo jesteście tym zainteresowani, jeżeli, przypomnę, kto nie wie, że chodzi o odbiór śmieci wielkogabarytowych. Jeżeli jesteście Państwo tym zainteresowani, to proszę wskazać lokalizację do Do końca maja bieżącego roku, przynajmniej co do lokalizacji czerwcowych. Lokalizacje październikowe mogą być odmienne i wystarczy wskazać je do końca września. Więc kto z Państwa się zainteresuje tematem, proszę na adres Rady Dzielnicy drogą mailową lub też pisemnie, ale do biura Rady proszę to doręczyć do końca maja, czerwcowa wystawka. Pani Agnieszko.
Ale to nie będzie wystawka. Mogę?
Pan radny Balicki był pierwszy.
No przy okazji, bo to się troszeczkę łączy. MPO organizuje wywóz choinek, bo to podobno zaczyna być problem. Mieszkańcy po sezonie wyrzucają bądź gdzie. Na stronie mpokrakow.pl jest harmonogram, gdzie w takim terminie w każdej dzielnicy wystawiony jest kontener, żeby można było tam wrzucić już niepotrzebne choinki.
Na końcu, z tego co czytałem w gazecie, na końcu
Pani radna Cichoń, proszę bardzo.
Czy ta wystawka to ma być w tym momencie, bo jak ja dzwoniłam kiedyś tam do MPO, to mi mówili, że to się zgłasza i przy domu są odbierane każdego mieszkańca te rzeczy, że to ma być rzeczywiście w jednym miejscu. Mieszkańcy się dopominali, że faktycznie...
Ale droga pani, ja nie powiedziałem, że w jednym miejscu, ja takiego nie mówiłem. Powiedziałem, że podać lokalizację. Więc jeżeli pani ma takich miejsc 10, proszę przysłać 10.
A też podejrzewam pod dom, tak mogło zmienić.
No ja czegoś nie rozumiem, mogę?
No.
Pani radna Orzechowska.
Akcja wystawka, to chodzi o tą wystawkę przy ulicach, czy też o te kontenery?
No właśnie, bo ja też tego tak nie wiem.
Bo były takie wystawki, że się wzdłuż
Wiem, że oni...
Znaczy, wystawka to jest przy domu.
ulic wystawiało pewne rzeczy.
A co pan rozumie przez wystawka z kontenerami?
No to, że kontener to było
Kładą kontener w jednym miejscu.
Jedni wystawiali na Modlicy, a jedni przywozili w trzech miejscach.
określone liczba miejsc, gdzie ten kontener gdzieś na te odpady wielkogabarytowe.
Na
Nie wiem, droga pani, nie wiem i nie zamierzam pani w tym wyręczać. Jeżeli pani jest zainteresowana, proszę wejść na stronę MPO, zadzwonić, zamailować i się samodzielnie się tego dowiedzieć. Ja informuję, że takie coś jest, a jeśli ktoś jest tym zainteresowany, niechaj sobie sam zada trud i szczegółów się dowie. Nie wiem.
Okej, dobra, okej.
Tyle. Kolejna rzecz odnośnie, szanowni państwo, odnośnie osiedla Jugowice, ale też odnośnie wszystkich osiedli i wszystkich państwa radnych. Oczywiście, jak państwo doskonale wiecie, nikt z państwa nie ma obowiązku odpowiadać na moje maile, na moje pisma, na moje prośby. Możecie zlekceważyć każdą sprawę i ja nie jestem w stanie ani wyciągnąć konsekwencji, ani nic zrobić, ani też nie zamierzam nikogo na kolanach prosić, ażeby łaskawie zainteresował się tematem, o który poprosiłem o pomoc, czy też zajęcie się nim. We wrześniu zeszłego roku opisałem na państwa, na panie radne, czyli panią radną Suter i panią radną Cichoń, pismo od mieszkańca w sprawie ulicy Armii Kraków. Do dzisiaj nie otrzymałem choćby najmniejszej odpowiedzi, najmniejszego zainteresowania się, kiwnięcia palcem. Tenże mieszkaniec też, z tym mieszkańcem też pani radna nie skontaktowała się, niczego mu pani nie przekazała.
A nazwisko tego mieszkańca?
Marek Wrona. Ten mieszkaniec przyszedł na mój dyżur, rozżalony i słusznie, że żadnej odpowiedzi nie dostał, że miejscowa radna też się z nim nie skontaktowała i co z tą sprawą się dzieje. Oczywiście może pani tego dalej z tym nic nie robić. Jeśli jednak pani uzna, że warto by było, to proponuję zapoznać się z tą korespondencją. Może pani sobie ją ponownie wziąć.
To jest ten, co...
Ja nie wiem, czy to jest ten, czy tamten. To jest pan Marek Wrona, a szczegóły są w piśmie od niego. Tyle z mojej strony w tym temacie. Kolejna rzecz odnośnie Straży Miejskiej. Tutaj już Komisja Bezpieczeństwa o tym dobrze wie, że zmienił się organizacja Straży Miejskiej w Krakowie, czyli komisariat 5 został zlikwidowany, teren został wchłonięty przez komisariat 4. Pan radny szef, pan przewodniczący Szewczyk szybko zareagował. Już dzisiaj, jak widziałem, na dzisiaj zaprosił panią naczelnik, chyba jedyną w Krakowie, tak? Kobietę na naczelnik.
Tak, jedyną, jedyną.
I teraz z nią będzie odbywać się współpraca. I tyle z mojej strony, jeżeli chodzi o...
Tak, Marcin, a ta czwórka to gdzie ma siedzibę?
Na Kozłówku.
Kozówek. Kozówek.
Jeżeli chodzi o bieżące komunikaty, przepraszam, nie komunikaty.
Kozówek. Znaczy, ta filia tutaj zostanie, jeśli mogę jeszcze wtrącić. Tutaj Podstawowa zostaje, ale
Oczywiście, proszę bardzo.
A.
będzie to tylko takie miejsce, powiedziałbym, wyjazdowe, tak? Przyjmowanie pewnych wniosków i tak dalej. A na Kozówku będzie siedziba ta główna tutaj dla nas.
A myśmy dali dobry numer w związku z tym.
W budynku nie opuszczę. Z mojej strony w punkcie piątym.
Ten numer, tak?
Ale którym? Tak.
No to szanowni mieszkańcy
W punkcie...
Przecież.
Szanowni Państwo, mogę?
Tak, to nowy numer.
Czy ktoś z Państwa jeszcze chciałby zabrać w punkcie piątym oprócz pana Szewczyka głos? Nie. To ja chciałem...
Jest.
Pan jednak, proszę bardzo.
Ja chciałem się jedno spytać, bo składałem już 2 czy 3 razy tutaj takiego, nie na piśmie, tylko ustnie takie coś, że u nas w Swoszowicach no, częściowo jest kanalizacja, częściowo nie ma i na przykład w tym miejscu, co mi chodzi, nie ma kanalizacji, no, jest wypuszczona na rurą na moją działkę i jak nie ma przepływu wody w danym strumyku, to jest okrutnie śmierdzi, nie idzie do wytrzymania. Pan radny, zastępca przewodniczącego powiedział, że się ktoś wycofał z tego, że on nic takiego nie wypuszcza, to chodzi właśnie o nas, o radnego. I chciałem podkreślić to, wszyscy walczymy o środowiska, o to, a tu niektórzy radni drugiemu robią na przykrość i smród. Żeby to wreszcie było
A zechciałby pan powiedzieć, na jakiej ulicy ma to miejsce?
no, na ulicy Siarczanogórskiej.
No to jeżeli to jest... Znaczy ja powiem tak, jeżeli coś takiego ma miejsce, No to należy to zgłosić do Straży Miejskiej, być może na policję.
No jest, ma miejsce, no. Ja nie chcę chodzić do Straży Miejskiej, tylko zgłaszam tu u was, a wy między sobą się dogadajcie.
Znaczy, wie pan,
Bo jak będzie dalej tak śmierdziało na to ja osobiście doprowadzę do tego i będzie konsekwencja.
Nie, szanowny panie,
No bo nie idzie
I bardzo dobrze, i bardzo dobrze. Ja się do tego chętnie przyłączę.
Wie pan co, ale tu musi, to tylko i wyłącznie patrol ekologiczny, bo taka sytuacja była podobna u nas, tam ja miałem taką prośbę, żeby nie wzywać ludzi, bo żeby Straż Miejska nie dawała, to jest cytat, proszę pana, żeby Straż Miejska nie dawała mandatów wysokich ludziom, którzy wypuszczają ścieki na ulicę. To była prośba od mieszkańca. Teraz w jaki sposób do tego podejść zdroworozsądkowo? No nie powinno ono się tak, prawda? No bo to jest wbrew prawu, a ludzie to jednak robią, w związku z tym mandaty były słuszne. I teraz też, jeśli pan wie, co się dzieje, no to tylko i wyłącznie oni patrol ekologiczny i oni się zajmują tym od A do Z.
No nie, no weź pan, który radny jest.
No który radny panu puszcza ten?
No,
Jakie to ma znaczenie w tym momencie? My tu nie jesteśmy policją.
No tak, no ze Swoszowic, no bo z Wróblowic nie
I to mieszka na ulicy Siarczanogórskiej.
Wystarczy, jak jest Siarczanogórska.
No, jak jest Siarczanogórska, to wystarczy.
Dlatego mówię, no jest patrol ekologiczny.
Wystarczy trochę odwagi, żeby pan powiedział, że chodzi o mnie, a nie o pana góry. To wystarczy trochę odwagi.
Dlaczego odwagi?
Odwagi, żeby pan powiedział po nazwisku, o kogo chodzi i żeby pan powiedział...
A po co?
Żeby pan,
A po co? Jak wiedzą dobrze. Ale dobrze wiedzą.
Szanowni Państwo, bo ja się tutaj porządkuję. W Swoszowicach jest czterech radnych. Pan radny Jończyk, pan radny Potańczyk. Panie Andrzeju, czy pan się mogę zapytać, pan się przyznaje do wypuszczania ścieków na ulicy Siarczanogórskiej?
Nie.
Nie.
Ale pan Jończyk wiedział o tym, nie...
Pan, mogę, ale przerwałem panu? Przerwałem panu? No to chwila. Pan radny Potańczyk również nie, pan radny Brożyna, rozumiem, również nie. Jest jeszcze pan Galas, pan się przyznaje do wypuszczania ścieków na Nie.
Ja tam nie mieszkam.
Zatem, jeżeli uważa pan, że to robi ktokolwiek, czy to radny, czy nie radny, to tak jak sugerował pan radny Liszka, my nie jesteśmy policją, jesteśmy strażą miejską i my z całą pewnością tam chodzić nie będziemy.
Ale walczycie o środowisko.
Tak, więc jeżeli pan poda adres, z którego jest to wylewane, napiszemy pismo do stosownej służby I powiemy, że na pański wniosek, my nie będziemy twierdzić, że to my widzimy, my tego nie widzimy.
się pan podpisze jeszcze po tym oczywiście.
Tylko napiszemy, że na wniosek mieszkańca podamy pana z imienia i nazwiska, prosimy o sprawdzenie, czy na posesji takiej a takiej wylewane są nielegalnie ścieki. Jeśli tak pan uważa, że tak jest, ja bardzo chętnie panu pomogę, ponieważ takie zachowania uważam za bardzo złe, niewłaściwe i absolutnie nie powinny mieć miejsca. To ja jestem z panem całym sercem i rozumiem.
Niech pan to udokumentuje jakiś
To znaczy rzeczywiście na Siarczanogórskiej są wylewane ścieki, nie akurat z domu jakiegoś pana radnego, tylko na stałe po prostu ludzie sobie tak robili zawsze i dalej tak robią.
Ale jak powiem, ja mam taki przypadek w domu, przed swoim domem.
To nie znaczy, na Podgórskiej jest to samo. Ludzie łamią prawo.
Przeprowadziłem się tutaj kilka lat temu, mam taki sam przypadek przed domem, centralnie przed moim wjazdem na posesję są rury, które są pod ulicą i ja z tym walczę od 5-6 lat. I trzeba z tym walczyć. Nie wolno się temu poddać, bo to jest Antyspołeczne, antyśrodowiskowe, wszystko, więc po prostu Straż Miejska i tak dalej. No tego
Jedyną instytucją jest Straż Miejska, która może przeprowadzić jakiś tam dochodzenie.
Jeżeli ktoś dostanie mandat, przepraszam, ale to teraz znowu tak robi, to do niczego nie prowadzi. Kwestia, powiedzmy, kultury osobistej
Tak, ale my nie jesteśmy instytucją
do nas.
Szanowni Państwo, inne tematy? Pan radny Jończyk, proszę bardzo.
No, ponieważ pan wymienił moje nazwisko, że mi to zgłaszał, a ja zapomniałem, zaprzeczam całkowicie, nigdy mi nie zgłaszał.
Kiedy pan to nie zaprzeczał? No. To jak, składałem tu pismo, oddał odpowiedź pan na moje pytanie?
Na każde pismo, które od pana dostałem, pan
No ja nie dostałem odpowiedzi.
O jakie pismo ma pan?
Syn, no.
Jakie pan ma?
To zapraszam pana, żeby pan udał się dzisiaj po sesji. Odnajdziemy to pismo, które pan złożył i sprawdzimy, czy pan otrzymał odpowiedź, czy nie. Pytanie jest też, czy w ogóle pan Jończyk powinien na to pismo odpowiadać, bo nie wiem, jakiego pisma pan tutaj pism miesięcznie przychodzi kilkaset.
Chodzi o studium.
Jest to temat z zakresu Komisji Planowania Przestrzennego, ale najpierw odnajdźmy to pismo, sprawdźmy, co się z nim stało, a potem wyciągajmy wnioski, czy aby na pewno tak było. W moim przekonaniu akurat pan radny Jończyk jest jednym z najbardziej rzetelnych osób, jakie w krakowskim samorządzie na poziomie dzielnic pracują. I ja jestem krańcowo zadowolony z tego, jak Komisja Planowania Przestrzennego pracuje. Jest to komisja wzorcowa i poziom pracy przy tworzeniu planów miejscowych w tej kadencji, a w poprzedniej to są dwa światy. To są różnica wyrażana w latach świetlnych.
A czy ja też mogę powiedzieć jako
Pani radna Pogoda.
Przewodnicząca Komisji Rewizyjnej bym powiedziała, jak pan zaglądnie do segregatora, to nie ma porządniejszego.
Nie chodzi o to, ale proszę pani, ja nie dostałem odpowiedzi.
Sprawdzimy.
Sprawdzimy, nie ma tego.
Pani jeszcze głos, proszę bardzo.
Jeszcze ja. Jeśli chodzi o tą wodę spuszczaną, jest jeszcze taka kwestia, że nieraz jak są zalewane piwnice, to ludzie spuszczają z tych piwnic przez rurki właśnie wodę. I teraz kto to ma dochodzić, czy to jest woda z piwnicy, czy to jest szampan?
Patrol ekologiczny.
No nie wiadomo.
Inspektor ochrony środowiska.
No teoretycznie, ale to jest bardzo
Straż
Oni mają prawo wejść na posesję.
Bo ludzie też tak wiem robią.
Jeśli państwo napiszecie pismo, coś, to naprawdę to nie jest trudne.
Jak im zalewa piwnicę, to
Proszę mi wierzyć, ja to robię.
Jest inspektor ochrony środowiska, jest Wydział Ochrony Środowiska.
Trzeba.
Ale brygada jest w Straży Miejskiej taka
Specjalna, która się tylko tym
Szanowni Państwo, nam się robi troszkę bałagan, a tego nikt pewnie nie lubi. Ja mam gorącą prośbę pana przewodniczącego Komisji Bezpieczeństwa Marcina Szewczyka. Czy zechciałby <coughs> pan temat ulicy Siarczanogórskiej jakoś poprowadzić?
Tak.
Skontaktować się z odpowiednią służbą. Dobrze?
Jasne, nie mam problemu.
Rozeznać, czy rzeczywiście do tego dochodzi. Nie mamy przesłanek, by nie wierzyć mieszkańcom.
Znam ten ból, absolutnie tak.
Zatem bardzo pana proszę, że pan, a państwa namawiam do kontaktowania się z panem przewodniczącym Szewczykiem w tej sprawie.
Nie. Szanowni Państwo, przejdziemy do punktu szóstego. Punkt szósty. Oświadczenia, komunikaty. Czy ktoś z Państwa radnych chciałby wygłosić jakieś oświadczenie, komunikat? Pan radny Jończyk, proszę bardzo.
Chciałem poinformować, że od początku stycznia nastąpiło trzecie wyłożenie dla planów Soboniowice i dla planu Kosocice, gdzie wprowadzono uwagi, które uwzględniono. Tych uwag bardzo dużo uwzględniono w przypadku Kosocic. Nie uwzględniono tylko tych uwag, które są sprzeczne ze studiem. Może nie tylko, ale jest dużo uwzględniono. I dlatego proszę radnych z tych trzech, Soboniowic oraz radnych z Kosocic, aby zapoznali się z tymi nowymi wyłożonymi planami.
Wszystkie tam. I na projekty, i na I na dowieszki. Wykonane. Dzięki staraniom
Już prosiłem mailowo, żeby zapowiadomili w tradycyjny sposób mieszkańców, czyli ogłoszenia parafialne raz, dwa, wywieszenie, co przesłałem teksty mailowo na obwieszczeniach papierowych w miejscach tradycyjnych, a ja ze swojej strony zamieściłem oba na stronie internetowej szczegóły do tych planów, z tym, że Kosocice pojawią się lada dzień, jutro, pojutrze.
Dziękuję bardzo. To teraz ja jeden komunikat, oświadczenie bardziej niż komunikat. Szanowni Państwo, mogę wyrazić najwyższe uznanie w związku z faktem, który wydaje się każdemu oczywisty i nic specjalnego z pozoru nie ma, ale jednak jest. Otóż w naszej dzielnicy udało się wydatkować wszystkie pieniądze co do ostatniej złotówki z zakresu oświetlenia ulicy. Mówię oczywiście nie o oświetlaniu, tylko o budowie oświetlenia, o tak zwanych dowieszkach, tudzież stawianiu zupełnie nowych lamp, a także przygotowaniu dokumentacji do wykorzystania w roku następnym. Nie jest to rzecz tak zupełnie banalna, jakby się mogło wydawać, ponieważ jesteśmy bodajże tylko jedną z trzech dzielnic w Krakowie, gdzie udało się to doprowadzić maksymalnie korzystnie dla mieszkańców. Problemy były bardzo duże i z projektantem, i po części z IKiT-em, ale głównie z projektantem. Ja ze swojej strony bardzo dziękuję za zaangażowanie i skuteczne działanie panu przewodniczącemu Komisji Infrastruktury Tadeuszowi Murzynowi, mojemu zastępcy, bardzo zaangażowanemu w tę sprawę, Janowi Mikule oraz pani Agnieszce Pogodzie Tocie, która miała najcięższy przypadek z wszystkich możliwych, a nawet dwa po części i obydwa zakończyła dzięki dużej determinacji sukcesem. Tyle z mojej strony. Czy ktoś z Państwa radnych chciałby jeszcze zabrać głos podczas dzisiejszej sesji? Nie. Zatem zamykam 41. sesję Rady Dzielnicy X Swoszowice, zwołaną na dziś, to jest 15 stycznia 2014 roku, na godzinę 17:30.